Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne byczki, moi drodzy. Horoskop na luty 2024. Zobaczymy, co tam ciekawego u Was w tym miesiącu, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I słowem wstępu tradycyjnie witam wszystkich moich stałych widzów, subskrybentów. Ja się bardzo cieszę, że jesteście, że mnie tak wspieracie w rozwijaniu tego kanału i witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się tutaj spodoba, no będę zaszczycona, jeśli zechcecie dołączyć do zacnego grona moich widzów, subskrybentów. Dobrze, kochani, nie gadamy, zaczynamy, zaglądamy, co ciekawego do byczka idzie na ten miesiąc, na luty, miesiąc walentynkowy, ale tutaj od razu powiem, taka malutka uwaga, kochani, tutaj liźniemy sobie tylko temat miłości w tym przekazie ogólnym, bo mam takie już pomysł na dwa przynajmniej nagrania walentynkowe, typowe miłosne, więc postaram się w lutym nadrobić te miłosne przekazy, a jeśli mi się uda, to zrobię więcej takich czytań, jeśli czas pozwoli oczywiście. I teraz, moi drodzy widzowie, troszeczkę odmieniona forma niż dotychczas czytania miesięcznego, lekko skrócona, ale tylko leciutko, tak leciutko. <laughs> Dobra, kochani, już nie gadamy, także już wszelkie organizacyjne sprawy mamy za sobą, tasujemy karty, zaglądamy, jakie energie idą do byka na ten miesiąc, na luty 2024. Pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc bierzcie tylko to, co się zgadza, resztę odrzucajcie. Także zaglądamy, drogie byczusie, co tam ciekawego, jakie energie i z czym tutaj przyjdzie się zmierzyć przez cały ten miesiąc. Wasza energia, taka życiowa też, tak, byczkowa. Energia zawodowa, finansowa. Energia właśnie miłosna. Co miłego w tym miesiącu i na co uważać. Także takie energie będziemy tutaj czytać. I jeszcze moja mała, wielka talia, z której wyciągamy dwie energie, dwie karty. I tutaj będzie przekaz osobisty dla byczka. Taka wiadomość spersonalizowana, wiadomość, którą usłyszeć powinien byczek w tym miesiącu od swoich przewodników duchowych, aniołów stróżów, czy po prostu od wszechświata, co tam sobie oczywiście wierzycie, no czy tam od winajki, tak? <laughs> Wiadomość osobista dla zodiakalnego byczka, tylko póki co ta wiadomość jeszcze będzie ukryta, odsłaniamy ją na sam koniec, a teraz lecimy do czytania ogólnego. <clears throat> Byczku, byczku mój piękny. Czekajcie tutaj, bo powiadomienie mi przyszło. Dobra, byczek. Byczek będzie byczkiem w tym miesiącu. Byczek tutaj z tymi dwiema energiami, moi drodzy, byczek pokazuje mi się na cały luty jako taki ogarniacz życia.
No, także na spokojnie, co by się nie działo, moje drogie byczki, nie dość, że wy będziecie w tej swojej energii, nie? W energii ziemi, a to jest taki zawsze zwiastun, że jeżeli pokazuje się w waszej głównej energii wasz żywioł, to znaczy, że bez względu na okoliczności wy się w tych okolicznościach odnajdziecie, bo tak jak rybka w wodzie, nie? Jak byk w ziemi, dosłownie będzie się z tym bardzo dobrze czuł i będzie wiedział, jak sobie tutaj poradzić z tymi sytuacjami. Ale wy, byczki, ja będę czytać te, pozwólcie, te dwie energie będę czytać razem, bo to po prostu niemal takie same. Wy będziecie taką chodzącą encyklopedią w tym miesiącu, takim żywym dosłownie poradnikiem, jak dobrze żyć, jak zadbać o siebie, jak zadbać o dom, o rodzinę, jeśli macie dzieci, to o dzieci, jak to wszystko ze sobą pogodzić, jak pogodzić życie osobiste i miłosne z pracą, jak przy okazji jeszcze tego wszystkiego zrobić przyjęcie dla rodziny, przyjąć rodzinę, odwiedzić rodzinę, skontaktować się z rodziną, dogadać rodzinie i nie wiem, jeszcze ugotować jakieś skrzydełka po mongolsku, ale jeszcze tak, żeby ich nie przypalić. Dosłownie tak mi się byk pokazuje na ten miesiąc. No coś pięknego, moi drodzy. Wy to tak, taki byczek w byczku, prawda? Będziecie takim wyjadaczem, czy tam wyjadaczką, dążącym do takiej stabilizacji, dążącym do bezpieczeństwa, zarówno takiego rodzinnego, jak i finansowego, tak? I właśnie tutaj ta energia zawodowa, energia finansowa pokazana jest w Królu Monet. No wypisz, wymaluj po prostu biznesmen, bizneswoman i to jeszcze z uśmiechem na twarzy, nie? Wy wykorzystajcie, kochani, w tym tygodniu, z przyzwyczajeniem mówię, w tym miesiącu tą energię, moi drodzy, bo tą ambicję, tą pewność siebie, jaką macie w sobie i czerpcie z tego, czerpcie całymi jej po prostu garściami. To, co już macie, jesteście w stanie powiększyć, tak? Bo jesteście w stanie osiągnąć sukces, jesteście w stanie no, wyciągać pieniądze naprawdę z małych projektów, jesteście w stanie zdobyć nawet jakieś tutaj kierownicze stanowiska, osoby poszukujące pracy, no pójdzie Wam to łatwo, gładko i przyjemnie, no sukces murowany, taki osobisty, rodzinny, tak? Jak również sukces zawodowy w tym miesiącu, także aby zacierać rączki, moje drogie byczki. I idziemy do miłości. Ja sobie tu tak patrzę, fajnie, fajnie. Będzie by tutaj biznesmen i bizneswoman, tylko ten biznesmen i ta bizneswoman w tym miesiącu może się Wam zachcieć romansować. Tak coś czuję. Tutaj taki, wiecie, w tej miłości, tej energii pojawia się taki przypływ romantycznych uniesień, takich flirciarskich, nie?
Byczek może mieć głowę taką pełną marzeń, może być taki troszkę nieposłuszny wobec partnera, partnerki, albo będzie takim, wiecie, czarusiem, czarusiową, że no, będzie do każdego puszczał oczka i nie wiadomo co jeszcze. No, taka tutaj natura się taka odezwie byczkowa, romantyczna, flirciarska i no, ktoś tu może stracić nawet hamulce, moi drodzy. Ktoś tu może stracić hamulce. Albo wy, czy co, byczku, wy będziecie takim zakochańcem, takim uroczym zakochańcem i będziecie przyciągać uwagę innych osób w tym miesiącu. Co, no wiecie, jeżeli jesteście w związkach, w relacjach istniejących, no to tutaj się obawiam, że przez to, że będziecie tacy troszkę mieli taką naturę właśnie flirciarską, to może być niejedna scena zazdrości w związkach, tak? Ale wiecie, tutaj też mi się pokazuje, że byk może w tym miesiącu wdać się w najpospolitszy na świecie romans, flirt jakiś. No. Albo, kochani, pojawi się ktoś, tutaj ten rycerz kielichów, kochani, no pojawi się ktoś, kto dosłownie będzie miał, robił takie maślane oczka do byczka, a nawet złapie jakąś obsesję na waszym punkcie, drogie byczki. I to będzie takie, wiecie, podniesie ego nie jednego byka, ale wiecie co, ja tego rycerza kielichów to się ogólnie obawiam bardzo często, bo to jest taka energia, no <laughs> wiecie, to jest bardzo fajna energia, bo taka osoba jest bardzo mocno zainteresowana nami, ale to jest energia takiego, wiecie co, lotnego ptaka, kogoś, komu lubi się po prostu nagle odwidzieć, albo kogoś, kto nawet stosuje szantaże emocjonalne, nie? Żeby kogoś zdobyć. Wiecie co, sprawdźmy sobie tego rycerzyka, nie? Sprawdźmy sobie tego rycerzyka, bo jestem ciekawa, kochani, czy to będzie wasza energia, czy to wy będziecie tym zakochańcem, czy jednak spotkacie. Chociaż tutaj właśnie bardziej bym się skłaniała, że pojawia się w waszym życiu ktoś, kto robi do was maślane oczka w tej miłości i tutaj będzie mocno zabiegał o względy byczka i o uwagę byczka, bez względu na to, czy byczek jest singlem, czy ma tutaj już stałą relację, związek. Zobaczmy sobie to, kochani. Bardzo mnie tutaj zaintrygował ten rycerzyk. Oj, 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 dobra. Uważałabym, kochani, uważałabym na tego człowieka, czy to kobieta, czy to mężczyzna, nieważne. Uważałabym na te romanse, uważałabym na te flirty. Choćby wiecie co, nie wiem jak genetycznie doskonała była ta osoba, która będzie z wami zainteresowana w tym miesiącu, to albo to będzie jakiś gołodupiec, za przeproszeniem, nie, który widzi korzyści z flirtu z bykiem, no bo byk sobie oczywiście w tym miesiącu będzie świetnie radził finansowo i to będzie po prostu po byczku widać. Będzie tak emanował taką właśnie energią dobrobytu, sukcesu i powodzenia, więc ktoś tutaj będzie chciał ogrzać się w tym bogactwie, można niemal powiedzieć, skorzystać finansowo na przykład.
Albo ten ktoś ma rodzinę, do której się nie przyznaje, albo to najgorsze, Wam, byczkom, narobi takiego burlu w Waszym pięknym, poukładanym życiu. No, albo wszystko naraz. Albo wszystkie te możliwe opcje naraz. Także może to być jakiś, no, prawie jakiś oszust matrymonialny, kochani. Taki manipulant, nawet finansowy, więc uważałabym na te romanse, taka przestroga w tej miłości dla Was. Jeśli macie rodzinę, nie pchać się, choćby nie wiem, jak piękna ta osoba była, która tutaj koło Was się zakręci. Single, nie dawać się, bo tutaj ta osoba po prostu potrzebuje tylko jakiejś korzyści, nie? Które może mieć dzięki tej znajomości z byczkiem. No, także tutaj uważałabym. Dobra, no to co? Ale co miłego? Co miłego, kochani. Jestem spokojna troszkę o te flirty i niespokojna jednocześnie, ale po kolei. Słuchajcie, z jednej strony jestem spokojna, bo mi się tutaj pokazuje, że byczkowi uda się w tym tygodniu, jak ja przed chwilą robiłam czytania tygodniowe, przepraszam, że się tak mylę, w tym miesiącu, w lutym, uda się byczkowi uniknąć jakiegoś niebezpieczeństwa i bardzo możliwe, że to niebezpieczeństwo, nie? Ta zagrażajka, ta niepolecajka na ten miesiąc to jest właśnie ten flirt, ten romans, jaki się tutaj może pojawić i Wam uda się, może z trudem, ale uda się ominąć to niebezpieczeństwo, nie dopuścić tego człowieka do swojego życia, do siebie. Także tutaj uważajcie. Jeśli nie chodzi o te romanse, to tutaj też pokazuje mi się, moi drodzy, że uda Wam się ogólnie zabezpieczyć to wszystko, co osiągniecie w tym miesiącu, prawda? Bo macie gdzieś tam z tyłu pleców jakieś osoby, które troszkę Wam zazdroszczą, albo będą Wam zazdrościć w tym miesiącu, które będą się tak czaić na te Wasze dobra, albo nawet będą chcieli Wam zaszkodzić i tu mi się, kochani, pokazuje, że Wam się uda. Wy będziecie dosyć nieufni w tym miesiącu i taka nieufność jako kod zabezpieczający bardzo dobrze, bo Wam się tutaj uda odeprzeć te ataki, tak? I nawet w takich sytuacjach mocno zagrażających, kiedy będziecie mieli poczucie, że nie uda Wam się odeprzeć tych ataków ze wszech stron, no, ze wszech stron, kochani, to będziecie walczyć do ostatka i ostatecznie, właśnie ostatecznie pokonacie te zagrożenia. Także tutaj z tych miłych rzeczy odpieranie ataków wszelkich w Waszą stronę i taka walka do ostatka, tak? Nawet do wyczerpania sił, ale nie poddam się, będę walczył o to, co już mam, będę walczyła o to, co już mam. Także tutaj taka miła dla Was wiadomość. Także tutaj troszkę się uspokoiłam, tylko wiecie, co tutaj zagrożenia mamy, wiecie? Tutaj mamy, kochani, zagrożenia i I wiecie co, ja wrócę jeszcze do tego tutaj, tego osobnika, który się będzie plątał po waszym podwórku w tym miesiącu. Bo ta osoba może być wyjątkowo zaborcza albo mieć w sobie tyle takiej, wiecie, seksualnej energii, że wam byczkom trudno będzie się po prostu oprzeć, nie? Wy się opieracie tutaj, pokazuje mi się, że się opieracie, ale trudno wam się będzie oprzeć w obliczu tego, wiecie, rozhulanego temperamentu dosłownie, więc tutaj naprawdę trzeba się będzie wziąć w garść, żeby się oprzeć temu osobnikowi. No to jest takie zagrożenie dosłownie, to jest ciekawe właśnie, nie? Że romans, flirt, jakaś znajomość, która się zaczyna niewinnie, może dosłownie zagrażać waszemu bezpieczeństwu, waszej stabilizacji, nie? Także tutaj uważajcie. Jeśli nie chodzi o tą osobę, o ten romans, to kochani, oszczędzajcie siły. Oszczędzajcie siły przez cały ten miesiąc. Ja wiem, że wy będziecie mieli dużo energii, dużo takiej ambicji, żeby to wszystko ogarniać, nie? Ale pamiętajcie, co za dużo, to niezdrowo, nie? I nie przez siłę, ani nie ponad siły pracujcie, bo to może rodzić po prostu frustrację w tym miesiącu wam. A wiecie, jak to jest. Frustracja lubi rodzić też wybuchy złości, nie? Więc uważajcie na siebie w tym miesiącu. Wiecie, jak to działa, nie? Wyczerpanie, frustracja, agresja. I żeby nie było tak, że przez to, że wy tak pracujecie, że wy ciągle coś robicie, ogarniacie, prawda, macie to poczucie siły, ale w pewnym momencie to poczucie siły może po prostu tak klapnąć i wam się po prostu w pewnym momencie odechce. Także uważajcie na to, uważajcie na ludzi agresywnych też w tym miesiącu w waszym otoczeniu, zaborczych właśnie, z takim dużym takim pociągiem seksualnym, gdzie trudno się będzie wam oprzeć. Moi drodzy, też osoby pracujące fizycznie, ćwiczące na siłowniach, wykonujących jakieś tutaj sporty ekstremalne czy nieekstremalne, też uważajcie, żeby tutaj się nie zakończyło jakimś tam nadwyrężeniem mięśni, nie? Takiego zbyt przemęczenie takie fizyczne też mi się tutaj pokazuje, moi drodzy. No, ale sprawdźmy sobie jeszcze to zagrożenie, co? Sprawdźmy sobie to zagrożenie. Drogie byczki, pamiętajcie, wy ogarniacie byczki w tym miesiącu, wy wszystko dążycie do stabilizacji, wy macie pracę, wy macie rodzinę, wy macie ułożone życie, a tutaj przyjdzie jakaś menda, nie? I byczkowi będzie chciała dosłownie albo to wszystko odebrać, albo jeszcze żerować, nie? Jak jakiś taki pasożyt dosłownie. I to jeszcze na dodatek uroczy pasożyt, to najgorsze, nie? Dobra. Dobra, zobaczmy sobie to zagrożenie, jeszcze podpowiedzmy. Siódemka buław. No, zobaczcie, wszystko się kręci wokół tego tutaj rycerzyka. No trudno się po prostu będzie oprzeć. To niemal poczucie bezsilności jakiś byk będzie miał wobec tej osoby, nie? Także nieźle trzeba się będzie w sobie tak zawziąć, żeby nie dopuścić tego człowieka do swojego życia.
Także. I tak, byczki, tu ta stabilizacja wasza, to wasze bezpieczeństwo i to ogarnianie jest tutaj przez cały miesiąc po prostu zagrożone. Albo przez tego osobnika, o którym ciągle ja tutaj mówię, aż do znudzenia, albo po prostu mogą się pojawić w tym miesiącu sytuacje, które na swój sposób będą zagrażać temu wszystkiemu. Takie ataki ze wszech stron i może być tego naprawdę sporo. Może być sporo ze zwyczajnej ludzkiej takiej zawiści, zazdrości i Wy możecie pod wpływem tych sytuacji, tych ataków opaść z sił. Nie dajcie się. Ja jestem spokojna, bo zobaczcie, tutaj ta energia pokazuje, że Wy się po prostu nie poddacie. Wy się zmęczycie, Wy się zacharujecie, Wy się może i będziecie mieli wyrzuty sumienia w niektórych momentach, albo takie już kompletnie nie dam rady, nie wytrzymam, ale wytrzymacie do końca tą presję. No, także fajnie. Ale pamiętajcie, Wy w tym miesiącu, moi drodzy, macie właśnie to dwie piękne energie, które są energiami ogarniaczy, tak? Ogarniaczy wszystkiego i wszystkich wokół. Także ja, pomimo tych zagrożeń, jakie się pojawiają, prawda? Jestem na swój sposób spokojna, bo mam wrażenie, że byczek po prostu to odeprze. Wy nie będziecie mieli sił, wam się już odechce, nawet zwątpicie w swojej możliwości, ale ostatecznie uda Wam się to pokonać, jeśli tego zaweźmiecie się w sobie i nie poddacie się właśnie tej frustracji, czy też poczuciu własnej niemocy. Także to jest dla Was taka energia, takie hasło bezpieczeństwa na cały ten miesiąc. No byczki, będzie się działo przed nami, tak? Ja tutaj, księżycowy byczek, powiem Wam, trzymam się z Wami i w razie co, będziemy sobie tutaj pomagać, nie? Podpowiadać, jak tu sobie poradzić, jak odpierać te ataki zagrażające naszej stabilizacji, którą uda nam się osiągnąć. Także byczki, do dzieła, nie poddawajmy się, działajmy prężnie, mężnie i odważnie. No, dobra. Będzie się działo, ciekawy, ciekawy ten miesiąc będzie. No ale został nam jeszcze przekaz osobisty, prawda? Wiadomość spersonalizowana, wiadomość osobista dla zodiakalnego byczka na ten miesiąc. Osoby, które jeszcze tutaj nie były, które są tutaj pierwszy raz, ostrzegam, ta malutka talia ma takie ilustracje, które mogą bulwersować, z takim zabarwieniem nawet momentami mocno erotycznym, więc osoby wrażliwe zamykają oczy, ale postaram się zasłonić to, co będzie nieprzyzwoite, a reszta niech patrzy. No to co, byczki, gotowi? Przekaz osobisty dla zodiakalnego byka na luty 2024. No nie, ładnie, obrazki są ładne, możemy ich zostawić. Dobra, byczku. Waleczność, dużo waleczności przede wszystkim. Mamy tutaj tego Marsa, kochani. Także tutaj trzeba się spiąć, trzeba być wojownikiem.
Byczku, to co musisz usłyszeć, to przede wszystkim to, żeby postaw w tym miesiącu na swoją niezależność, na swoje zasady, jakie masz, bądź nieugięty jak skała, dosłownie. Nawet jeżeli nazwą cię dziwakiem, nawet jeżeli nazwą cię jakimś fanatykiem własnych zasad, drogi byczku, absolutnie nie możesz być słaby. Nie możesz okazywać słabości wobec nikogo. Odmawiaj zmian, nie uginaj się pod naporem innych. Twoje zasady, twoje przekonania i wszystko to, w co wierzysz, drogi byczku, w tym miesiącu niech będą twoim królestwem, które ma dosłownie moc odpierania ataków i wszelkich najazdów, zwłaszcza na twoją tożsamość i na wszelkie dobro, na jakie sobie zapracowałeś. Także bądź nieugięty pomimo wszystko i wszystkim wbrew. Także tak, drogie byczki, taki przekaz osobisty dla Was. Oczywiście nikt więcej tego rozumieć nie musi, oprócz zodiakalnego byczka. Także byczki, kończąc to nagranie, trzymam kciuki. Miesiąc będzie bardzo ciekawy, nie będzie się byczkom nudzić, ale ja wiem, że sobie poradzicie. Poradzicie sobie jak najbardziej i tego Wam życzę na ten miesiąc. Życzę Wam tej nieugiętości, bądźmy jak skała, bądźcie jak skała i ogarniajcie, ogarniajcie wszelkie ataki w Waszą stronę. Trzymajcie się cieplutko, powodzenia Wam życzę na cały miesiąc, pięknego miesiąca, dużo pozytywnej energii, zdrowia i będzie dobrze. Także trzymam za Was kciuki, trzymajcie się cieplutko, widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!